W galerii Iwajły Żiwkowej w Łomży została otwarta wystawa malarstwa Aleksandry Chaberek.
Rozpoczynamy z tej wystawy ten sezon nowy w Galerii Żywkowej. Galeria nie opustoszała. Galeria jest właśnie dzisiaj pełna wspaniałymi obrazami, których możemy naprawdę być szczęśliwi, że Aleksandra Chaberek zaprezentuje tutaj. Są to prace dosyć poważne i dlatego wnętrze wymaga pewnej czystości, żeby uwaga była skupiona na to, co autorka nam chce pokazać. Aleksandra Chaberek jest znana autorka już, może w Łomży w ostatnich latach nie pokazywała się, ale autorka prezentuje swoich prac nie tylko w Polsce, w ostatnich latach w Berlinie, jest uznana w środowiskach, także warto jest zobaczyć jej pracy. One są bardzo głębokie i bliskie jej duszy, ale dotyczące również tej właśnie tematyki związanej z nas samych, poszukiwanie. Zachęcam do obejrzenia wystawy Makowa osiem od szesnastej do dwudziestej od poniedziałku do piątku.
Aleksandra Chaberek w swojej działalności łączy różnorodne zainteresowania artystyczne.
Jestem związana z Łomżą, bo się tutaj wychowałam, bo chodziłam tutaj do szkoły, tutaj mieszkali moi rodzice, więc jestem związana z Łomżą. Ja malowałam od dziecka. Moje dzieciństwo, takie wczesne dzieciństwo jest, było w szpitalu i podejrzewam, że, że to było również jakąś, jakimś przyczynkiem do tego, że zaczęłam malować, bo znaczy podejrzewam, że predyspozycje, bo dzieci albo, albo lubią robić, nie wiem, albo coś kleić, albo grać na komputerach, albo rysować, albo jeszcze coś innego. Ja lubiłam to, ale całymi dniami to robiłam. Podejrzewam, że ze względu na to, że byłam trochę uziemiona w, w szpitalu, no więc jakby ja nie, ja nie wiem, jak się żyje bez malowania. To nie było tak, że się nagle wydarzyło. To po prostu zawsze było. Nie ma jakiegoś przewodniego tematu. Przewodnim tematem jest tak naprawdę moje życie, bo te obrazy są, każdy z nich to jest jakaś konkretna osoba, konkretny okres, w którym coś tam się mi wydarzało albo miałam jakie, jakieś, jakieś przemyślenia, które zazwyczaj są również prowokowane przez życie. I, i z tego powodu tak, jakby powstają wtedy obrazy i one są zawsze, zawsze związane z jakimś tam, z, z czymś, co mi się dzieje w życiu.
Galeria Żivkowa znajduje się przy ulicy Makowej osiem w Łomży. Oprócz wystaw prowadzona jest tu także sprzedaż wyrobów artystycznych, obrazów, ceramiki, biżuterii, tkanin dekoracyjnych oraz unikatowej odzieży. W galerii odbywają się także prezentacje mebli firmy Kler.